Ja przez szacunek dla profesora Kurowskiego, dla organizatorów, z podziękowaniem, że tutaj zostałem zaproszony, nie ukrywam, że po prostu starałem się przygotować. I e, tak myśląc, o czym ja powinienem tutaj Państwu powiedzieć, e, uznałem, że są trzy kwestie, które ja uważam, że są jakimś testamentem profesora Kurowskiego, który ja powinienem próbować upublicznić. Jeśli Państwo pozwolicie, ja będę to maksymalnie skracał, ponieważ wiem, że i pora późna i, i, i można by długo, ale, ale jeśli Państwo pozwolicie, to są trzy kwestie.
Panie profesorze, spokojnie wszystko wysłuchamy.
Dobra. E, to znaczy tak, e, sprawa pierwsza to ja spróbuję tak e, faktograficznie przytoczyć e, moje najważniejsze spotkania i tą współpracę z profesorem Kurowskim. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ja chciałbym przynajmniej zaznaczyć i byście Państwo to gdzieś tam zapamiętali, a daj Boże ponieśli, że teza, która teraz zaczyna wracać, mianowicie, że nie było alternatywy, że to, co się stało, musiało być, jest absolutnie fałszywa, jest, ja mówię szczerze, łajdactwem, które dzisiaj, przypomnę, niestety wraca i w wydaniu rządowym, i w wydaniu opozycyjnym, co mnie zupełnie zaskakuje, że tutaj obie strony podały sobie rękę. To jest druga sprawa. I trzecia rzecz to jest to taki, można powiedzieć, symbol, wspomnienie profesor Kurowski jako, jako człowiek i, i ta jego postać, jaką ją zapamiętajmy i na której się wzorujemy. Więc tak, moje pierwsze spotkanie z profesorem Kurowskim to jest maj dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Ja wcześniej się widywałem, wcześniej gdzieś tam uczestniczyliśmy dla młodych, powiem tyle, to były czasy, gdzie bez przerwy powstawały jakieś spotkania, jakieś komitety, jakieś dyskusje, co znowu było fascynujące, bo się rozmawiało o sprawach zasadniczych i ludzie nie wiedzieli często, nie mieli przygotowania, ale mieli tą odwagę, że ja chcę coś dołożyć, może mam coś do powiedzenia. Otóż to był maj dziewięćdziesiątego pierwszego roku i to jest bardzo ważny moment. Dlaczego? To był już czas ostrej krytyki Balcerowicza od dziewięćdziesiątego roku stycznia do maja, to jest półtora roku. Jeśli Państwu powiem, że inflacja wtedy w dziewięćdziesiątym roku wyniosła sześćset kilkadziesiąt procent, w dziewięćdziesiątym pierwszym wyniosła dwieście kilkadziesiąt. To się mnoży, to się nie dodaje, to się mnoży. Proszę o tym pamiętać. To Państwo widzicie ten kraj, co się wtedy działo, nikt nie wiedział, co stanie się następnego dnia, prawda? I teraz w tym czasie pan premier Balcerowicz mówi, jest dobrze, jest dobrze, ten już padł, tamten padł, jest bardzo dobrze.
My z profesorem, jako ludzie, darliśmy sobie włosy z głowy i kwestia była jedna, która była takim symbolem, czy naprawdę ktoś myśli o polskiej gospodarce, to był kurs walutowy. I Kurowski całą swoją energię poświęcił, to był Komitet Obywatelski przy Lechu Wałęsie, poświęcił na zorganizowanie spotkania na zaproszenie Wałęsy w Belwederze kilkunastu ekonomistów. Mieliśmy radzić nad tym, czy to jest dobre, co robi Balcerowicz, czy jest alternatywa. I żeby stępić jak gdyby jądro tej krytyki, na dwa czy trzy dni przed tą konferencją Balcerowicz łaskawie zdewaluował złotówkę o kilkadziesiąt procent. Czyli jak gdyby, prawda, ja robię to, o czym oni będą gadać, więc to są marudziarze i nie ma co sobie tę głowę zawracać. To był jego ruch, którym próbował zdeprecjonować całe spotkanie. I teraz zebraliśmy się, ja pamiętam Ryśka Bugaja, no tam jeszcze parę osób, zebraliśmy się, siedzimy, czekamy, profesor zaczyna, bo już, już pora, Wałęsy nie ma, bez przerwy, tylko że za chwilę ma wejść, no to on wita wszystkich. Wchodzi Wałęsa pośpiesznie, bo Wałęsa zawsze bardzo szybko chodził, taki, można powiedzieć, taki przecinak. Wpadał, siadał, zgoda i e, od razu wszyscy mieli być skoncentrowani, bo on nie ma czasu. Kurowski zaczyna referować spokojnie na temat i mądrze. Widać, że się przygotował, że jest spięty, że mu o to bardzo chodzi. Wałęsa wstaje i mówi, przepraszam bardzo, mam inne spotkanie ważne, ja zostawiam tu państwa z Wachowskim, ja wychodzę, zajmijcie się państwo tym, co macie do roboty, są ważniejsze sprawy.
No tak oceniam najlepszego. Tak.
Proszę sobie wyobrazić, że my czekaliśmy na to te półtora roku, a niektórzy pewnie dłużej, że to było przygotowane od miesięcy, żeby wreszcie raczył pan prezydent nas wysłuchać, żeby coś z tego wyniknęło i pan prezydent nas potraktował tak właśnie, jak opisałem.
Wachowski wysłuchał.
I to, i to oczywiście my, my, każdy coś powiedział, każdy miał swoją jakąś tam e, chwilę na wystąpienie, ale przecież wiadomo było, że to już jest zupełnie mowa do lampy, jakbyśmy powiedzieli, do żyrandola, prawda?
Brawo.
I, i to na tym się właśnie y, zaczęło. No i oczywiście ja wtedy się już z profesorem, można powiedzieć, zaprzyjaźniliśmy i zaczęła się druga runda tych naszych spotkań, mianowicie y, od grudnia dziewięćdziesiątego pierwszego zaczyna się rząd Jana Olszewskiego. Ja zostałem powołany na doradcę ekonomicznego. Profesor Kurowski się znakomicie znał z Janem Olszewskim. Więc tutaj byliśmy, by tak powiedzieć, w jednym pęczku. No i pierwsze co, zatrzymać prywatyzację. To się udało. Drugie co, natychmiast kwestia polityki Narodowego Banku Polskiego, kursu walutowego i całej tej kwestii finansowej, czyli kreacji pieniądza. Ja nie chcę tu wchodzić w te ekonomiczne szczegóły, ale to wtedy było fundamentalne zupełnie. I na koniec to, o czym wszyscy wtedy zaczynali mówić, albo już mówili i to zaczęło ludziom być wybijane z głowy, uwłaszczenie, czyli prywatyzacja. Balcerowicz wybił ludziom z głowy pęd do posiadania czegokolwiek. Raz zniszczył ich oszczędności. Ktoś, kto miał oszczędności na małego fiacika, po pół roku miał oszczędności na paczkę papierosów. Prawda? Ludziom wybił to, że ja mogę coś mieć, ja mogę się wybić na jakąś własność. I zaczęła się kampania, chcesz coś mieć, to tylko sobie kłopoty na głowę bierzesz, prawda? W dodatku nie zarabiasz, więc musisz związać koniec z końcem, a tu jeszcze ty, y, ktoś ci bredzi o jakimś uwłaszczeniu, to co będziesz odpowiadał za te jakieś rupiecie, gruzy, te, te zardzewiałe maszyny, po co ci to?
Posiadanie szkodzi.
I, <clears throat> i my w tym wszystkim zaczęliśmy próbować to odwrócić. No i oczywiście coś tam popisaliśmy, coś przygotowaliśmy, w kilku sprawach coś się udało znowu. Zdewaluowaliśmy złotówkę w lutym dziewięćdziesiątego drugiego roku, bilans handlu zagranicznego się poprawił, cieszyliśmy się, no ale, a przyszło to, co przyszło, czyli czerwiec dziewięćdziesiąt dwa i było po rządzie. Ja nie mam zamiaru, to jest fascynująca moim zdaniem, tu była taka świetna debata z młodym człowiekiem o e, Jan Olszewski, czerwiec i tak dalej. E, gdybyście Państwo kiedyś mieli siłę wrócić do tego, uważam, że warto wrócić e, o tutaj obecnego e, profesora zapytać, gdzie, jak Jan, on to widział. Ja też nie ukrywam, mam swoje zdanie na ten temat, ale to jest osobna sprawa. I teraz w dziewięćdziesiątym piątym Jan Olszewski startował w wyborach prezydenckich. I znowu ja i profesor Kurowski pisaliśmy mu program e, na kampanię prezydencką. Ta kampania wypadła, można powiedzieć, nieźle, a nie, ale nie rewelacyjnie, co tylko potwierdza, że, by tak powiedzieć, apatia w społeczeństwie, zniechęcenie do Solidarności, postać Kwaśniewskiego jako, można powiedzieć, alternatywy dla tych szaleńców z Solidarności, ona wtedy już wygrała i jedno, co nam się udało, udało się zrobić przyczółek do, do powstania Ruchu Odbudowy Polski i znowu pisanie programu i tak dalej.
I przyszedł czas rządów A W S-u, dziewięćdziesiąt siedem, dwa tysiące jeden. I tutaj z profesorem Kurowskim mieliśmy najtrudniejsze chwile, ponieważ obaj ocenialiśmy czasy A W S-u jako nawet gorsze od czasów S L D, bo poprzednie rządy to były rządy. Ja Państwu tylko przypomnę cztery reformy. Jedna administracyjna, powiaty i urzędasy, prawda? Dru- oczywiście. Druga zdrowotna, kasy chorych, jakiś absurd, do dzisiaj to jest co chwila w tej z powrotem. Trzecia oświata, gimnazja i tak dalej, znowu było, jedni są za, drudzy przeciw, ale młodzież przestała być wychowywana, młodzież ma swój świat, młodzież ma w nosie historię Polski, nie musimy sobie tego tłumaczyć. I czwarta, najbrutalniejsza, która się nazywała reformą emerytalną, a tak naprawdę powinna się nazywać reformą wywłaszczeniową Polski, ponieważ pod pretekstem, że trzeba dać emerytury obecnym ludziom, ale jednocześnie zadbać o emerytury dla przyszłych pokoleń, musimy sprzedać cały majątek kapitałowi zagranicznemu i kapitał zagraniczny ma w związku z tym stać się właścicielem banków, tych najlepszych przedsiębiorstw, a za te pieniądze będziemy płacili emerytury tym, którzy wtedy byli na emeryturach, a przyszłe pokolenia będą miały O F E. Państwo wiecie, co to jest O F E i dzisiaj to jest coś, z czego wszyscy się wypisują. My z profesorem Kurowskim patrzyliśmy na to i rozumieliśmy, że to jest po prostu no, no wyrok. To jest naprawdę wyrok na, na, na Polskę. I teraz powiem szczerze, jest rok dwa tysiące czwarty, jest Liga Polskich Rodzin i ja mam ten zaszczyt, że jako poseł rekomenduję, wygłaszam laudację na temat profesora Kurowskiego, żeby został członkiem Rady Polityki Pieniężnej. Ja Państwu na koniec mały fragment tego przytoczę. Tutaj przyniosłem kilkanaście czy kilkadziesiąt egzemplarzy tego mojego wystąpienia. Jak ktoś by chciał, to może je sobie po prostu przeczytać. I jeśli Państwu powiem, że na Komisji Finansów za profesorem są cztery głosy, przeciw siedem, wstrzymało się dwanaście, a z kolei na głosowaniu już w Sejmie na czterysta osiemnaście, dziewięćdziesiąt dziewięć za, całe S L D przeciw, całe P O przeciw, dużo posłów PiSu przeciw, włącznie z panem Ziobro, to taki przerywnik, P S L przeciw, Samoobrona, Liga Polskich Rodzin za. To są te y, konkrety dotyczące profesora Kurowskiego. I teraz y, Profesora odwiedzałem bardzo często w domu. Moi Państwo, mieszkał naprzeciwko filtrów, wchodziło się po schodach, zawsze były ciastka, zawsze była herbata, zawsze była ta troska o Polskę. Ja to mówię dlatego, że gdzie się dzisiaj wejdzie do domu profesora i powie, panie, nie, nie o pierdołach, tylko jak pan widzi jakieś rozwiązania problemu. Ja, mnie się to coraz rzadziej zdarza, a, a wtedy to od tego się zaczynała rozmowa. To to jest ten jeden fragmencik, o którym chciałem. Teraz ta alternatywa. Czy była alternatywa? Moi Państwo, o tych książkach profesora już mówiłem. On je napisał sześćdziesiąty trzeci rok, że nie ma przyszłości socjalizm i tak dalej. Moczulski napisał Rewolucję bez rewolucji, prawda? Która też to podnosiła i to, co profesor Szeremietiew powiedział. Przyjdzie pokolenie młodych ludzi, które w dodatku indoktrynowane, że jesteście przodującą klasą robotniczą, powie, jak jesteśmy przodujący, to nam się Holender coś należy. A tymczasem im się nie należało nic albo jeszcze mniej. Prawda? No więc wiadomo było, do czego dojdzie. I teraz, czy była alternatywa? Ja mogę króciutko tylko o sobie, nie chcę sobie mówić, ale żebyście Państwo wiedzieli, bo profesor to miał na jeszcze większą skalę. Ja w styczniu dziewięćdziesiątego roku, jak e, trzeba było, mnie Solidarność poprosiła, bo ja byłem doradcą Solidarności, poprosiła o analizę programu Balcerowicza. Ja to napisałem, załatwiono mi wizytę u Wałęsy, ja wsiadłem w samochód, pojechałem na Poleczki, byłem umówiony, zadzwoniłem, otworzyła pani Danusia, powiedziała, pan, przepraszam, Lech jest bardzo zmęczony, za chwilę ma następne spotkanie, pan odda te papiery, Lech to przeczyta, więc wróciłem z powrotem. Za dwa miesiące, bo nie ma alternatywy, nie ma alternatywy, nie ma alternatywy, no więc
Ale skąd u tak mądrych ludzi była wiara w Lecha?
na, napisałem, więc ja, ja to specjalnie opowiadam, napisałem, nazwijmy to moje przynajmniej uwagi dotyczące alternatywy, na czym ona powinna się zasadzać. I znowu telefon do Wałęsy, yy, pani Danusia i pan Lech wyznaczyli mi spotkanie, ja w samochód pojechałem znów.
Pani Danusia, tak?
Pani Danuta Wałęsowa, tak. No. Wy, wyznaczyli mi spotkanie, znowu jest zajęty, pan zostawi te kwity, yy, samochód i z powrotem. I pan znakomicie zapytał, czemu byliście takimi frajerami? Ale no to właśnie była ta cecha tamtego pokolenia ludzi. My uważaliśmy, że, że tu chodzi o jakąś prawdę, o jakąś Polskę, o jakąś, że kto ma coś do powiedzenia, to będzie potrzebny i wykorzystany.
To wszystko prawda, tylko nie z Lechem Wałęsą.
Nie przeszkadzajcie, nie przeszkadzajcie.
Zgoda.
A kto to wiedział wtedy?
Dobra.
Oprócz siebie niewiele, niewiele.
Na, natomiast, natomiast my szybko też do, do, dojrzewaliśmy, prawda?
Profesor wie.
Natomiast ja, żeby nie ciągnąć, ja wymienię Państwu tylko kilka nazwisk profesorów, z którymi ja współpracowałem, z którymi znakomicie można było ustalić program alternatywny. Zresztą oni pisali. Profesor Fedorowicz, jak uratować oszczędności, jaka powinna być kreacja pieniądza. Profesor e, Jaworski, to byli obaj członkowie P Z P R-u. Ja jako jedyny poseł głosowałem wtedy, żeby Jaworski został prezesem Narodowego Banku Polskiego, zgoda? Bo on jeden się na tym znał i on mówił otwarcie, że on to chce inaczej pociągnąć. Byli profesor Rychlewski, profesor Domański, profesor Kieżun, profesor Sadowski, profesor Domański, świętej pamięci Aleksander Jędraszczyk, który był z, zaprzyjaźniony bardzo z, z Kurowskim. Moi Państwo, naprawdę byli profesorowie, była alternatywa, tylko trzeba było chcieć, a to było przygotowane, żeby tego nie było. I teraz już ten ostatni wątek, mianowicie,
To, to był dwa tysiące czwarty, o czym mówisz, tak?
Nie, wcześniej.
yy, to znaczy, to,
Nie teraz, to o, o tym...
Nie, nie, wcześniej.
te, te, ten skład profesorów to jest jak ja szykowałem w dziewięćdziesiątym piątym roku, jak pisałem program dla Olszewskiego, to ja stworzyłem zespół profesorski, tam nawet profesor Modzelewski zaglądał, pani profesor Hrynkiewicz, obecna poseł PiSu, także zaglądała, bo ja stworzyłem zespół ludzi, który pracował na rzecz Olszewskiego i później na rzecz R O K-u, zgoda?
Wcześniej. Tak, tak, tak. O Danusi, o Danusi.
Ja byłem tym ekonomistą głównym i tak dalej. I teraz na koniec ten wątek profesor Kurowski. Moi Państwo, profesor Kurowski dla mnie to są trzy elementy. Odwaga, obowiązek, odpowiedzialność.
Światły umysł.
To jest człowiek, ja w swojej takiej tej mowie w Sejmie, ja pozwólcie, że przeczytam fragment. Pierwsza cecha profesora to zdolność, wyobraźnia, umiejętność formułowania najważniejszych pytań, przenikliwość badacza. Druga cecha to wrażliwość na kwestie społeczne, wyczucie procesów ekonomicznych, jak oddziaływują na grupy społeczne. Trzecia to kwestia uczciwości, odwagi w głoszeniu prawd i wniosków, do których się doszło, nieunikanie odpowiedzialności za to, że wnioski te mogą być trudne albo nawet niechętnie wysłuchiwane przez możnych i władczych tego świata. Moi Państwo, to był taki człowiek. I teraz, kiedy dzisiaj Siedzimy tutaj, to ja nie ukrywam, że ja bym chciał, żebym mógł powiedzieć, no, że takich jest dużo, przybyło i że ten przykład y, się upowszechnił. Ale wy wiecie i ja wiem, że jest dokładnie odwrotnie. Że ta teza y, Kurowskiego, że system socjalistyczny się nie reformuje, dlatego że stawia sobie odwrotne cele niż powinien. Nie dochodzenie do prawdy i wybogacanie ludzi ich własną inicjatywą, tylko wprost przeciwnie. Prawda jest nieważna, ważne jest, że ma się władzę, ważne jest, że ma się metodę, którą się podporządkowuje decyzję wyborców. Zgoda?
Brawo.
Nie wyborcy wybierają polityków, a politycy wybrali sobie wyborców. To jest coś, co jest moim wnioskiem, który do Państwa tutaj dzisiaj mam odwagę przynieść i to mówię, bo to jest testament Kurowskiego, którym chcę się z Państwem podzielić. I na sam koniec. Czyż nie powinno być, nie wiem, ulicy jego, jakiegoś symbolu jego, jakiegoś, nie wiem, przynajmniej konkursu na najlepszą książkę ekonomiczną imienia profesora Stani- Stefana Kurowskiego? Tego nie ma.
Przynajmniej audytorium na Uniwersytecie Warszawskim nie ma takiego.
Prawda? Prawda? To jest ważne. Dziękuję ślicznie, przepraszam.